Ale branie. O, o. Ty ojciec, mam fajną rybę. Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj właśnie takim późnym, późnym popołudniem, będzie gdzieś koło osiemnastej, wybraliśmy się z tatą tutaj na zaporówkę. Już nawet widziałem, że jakaś rybka chodzi, może jakieś szanse będą. Dawno nas tu oczywiście nie było, więc ciężko powiedzieć, co będzie się działo, ale trzymajcie za nas kciuki, może jakieś okonie dziś wyjadą, może uda się coś do wieczora fajnego złowić. No to teraz mniej więcej Wam pokażę, co dzisiaj wziąłem z sobą, jakie wędki nad wodę. Wziąłem jednego ultralighta jeden do sześciu grama. Tą wędeczkę będę próbował okonie no tak w toni albo z dna, na jakieś małe gumeczki. Tu mam taką gumkę, plecionka bardzo cienka, delikatna. No i oczywiście mam jeszcze jedną wędkę. Tą wędkę mam na popera. Ta wędka jest dużo mocniejsza. Ta wędka jest do pięć do osiemnastu grama i to jest taki właśnie siedmiocentymetrowy poper z grzechotką i na niego będę próbował właśnie na tą wędkę łowić z powierzchni i spróbować jakieś okonie, czy będą chciały właśnie z powierzchni atakować moje przynęty. A tata będzie sobie łowił na tą swoją wędkę jakieś większe przynęty, takie trochę, trochę większe na szczupaka. No to teraz skakuję w spodnie buty. Teraz tutaj dokładnie pod tymi sitkami popróbuję, czy spod brzegu chce coś wychodzić właśnie z tych trzcinowisk. Ale na razie się nic nie dzieje. Nic tu po prostu się nie dzieje. Tata też bez dotknięcia na razie. No i będziemy próbować. Zobaczcie, <laughs> kto tu płynie na czołowe do mnie. Czterech gogusi mnie chce zaatakować na tą wodą. Ciekawie to wygląda. O nie, czterech. Jeszcze dwóch, no to nie mam szans z nimi. <laughs> Dzień dobry, witam. Ryby biorą? Czy nie? <laughs> Nie dowiemy się. Proszę. <laughs> O, <laughs> zobaczcie na to. Ta piękność wzięła.
<laughs> Taki. Piękny. No już ładny oko. <laughs> Na cykadę. Ale taki mały rabąż. Już pięć razy był złapany, jak nie więcej. <laughs> Spinmada. Jest. Patrz, cykada. <laughs> Ale znowu maleńki, ale jest. A cykadkę. A, spadł mi. Skuba. <laughs> Ja nie mogę. Zaraz sprawdzimy, czy to jest tylko przypadek, czy one walą na to. Jest. Patrz, przywalił. I zaraz spadł. <laughs> I całe mi to już splątał. Ale na, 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 na ten, na cykadę, wiesz? Tylko małą cykadę biorą. Już było branko. No i te, te okonie wychodzą teraz. Ja tu dalej już nie wchodzę, bo one mi tu fajnie walą. I spadł. <laughs> Pod sam wieczór. Ale ładne branie. I poszedł. Jeju. Piękne pyknięcie.
Nie, pa, zaś. Branie za braniem, to ja i na jaskółeczkę. Hm. Ja nie. Już jest, o. Następny. Jest, kurczę. Jak walą, szalą. <laughs> Zabawa. Jest. Ciu. Patrz. <laughs> Patrz, jaki okonicho. O, piękny. Patrzcie. <laughs> Idę po latarkę. <laughs> Ojciec. Zaraz wam pokażę, co mi się udało złowić. O, takiego kabanka. Zobaczcie, piękny. Naprawdę, ten już jest ładny. Mam taką jaskółeczkę. Zobaczcie, jaki fajny. Puszczamy go. Sobie idzie. Lecimy dalej z tym koksem. Może się jakiego jeszcze uda. Mam so-, o. To sobie jakąś małą gumeczkę daj. Bo biorą, naprawdę. O, już jest, pa. <laughs> Spadł. Już branko. O, już. Jest, jest. Ale walą, ojciec. Następny. <laughs> Odeszły po całą wieczór. O, następny. <laughs> Jeszcze taki.
Ale było pyknięcie. Nie, znowu. Jest. A, poszedł. O, było. Znowu. Jest. A. Spadają dziady. Jest. A, ten już dobrze siedzi. <laughs> Nocne łowy. Konie nocą. Ciekawe, ile się uda złowić. Jest. <laughs> Ten fajny. <laughs> Znowu okonek. Jest. O. Jest. <laughs> O, lepszy. On fajny, patrz jak się wygięło. <laughs> Ja. O, konicho. Ale branie. O, o. Ty, ojciec, mam fajną rybę. Tylko żeby się nie spięła. Nawet nie wiem, co to jest. Dasz podbierak? A pospiesz się. Dawaj podbierak, szybko. Dobra, szczupak. Myślałem, że ładny okoń będzie. Patrz, pod samym brzegiem. Dobra. Tu go wytnę. <laughs> Ja nie mogę. W nocy szczupaka złowiłem. <laughs> Patrz. Ty, to nie mały. <laughs> Nie, nie możesz, to mnie skamerujesz może, co? <laughs> Na mnie poświecisz to. Trzymaj. To? Widzisz tam mnie? Czy nie? To? Widać? Czekaj, czy on się wyciął, czy nie? Zaraz zobaczymy.
O, nie wypiął się. Muszę go wypiąć jeszcze. Pierw go spróbuję złapać fajnie. Jest. Albo się wypiął. Chyba się wypiął. Widać mnie? Czekaj, bo zgaszę sobie moją latarkę. Poświeć na mnie. Fajnie widać mnie? Co? Czy nie? No, nocny szczupak spod brzegu na pół metra wody wziął taki, zobaczcie. <laughs> Niemożliwe? Możliwe. <laughs> Dobra, wypuścimy go. Poświeć, tu będzie fajnie widać. <laughs> Ale kabanek. <laughs> Jak fajnie. Dobra, lecimy, koniec na dzisiaj. Wystarczy tego łowienia. No to zawijamy się do domu z tatą. Okonie brały pod sam wieczór. Jeszcze udało się takiego małego szczupaczka złowić. Masakra jakaś z tymi rybami. Po ciemku biorą zamiast w dzień. Dosłownie brania się zaczęły gdzieś już naprawdę, jak się już zaczynało bardzo ciep-, już ciemno robić. To było najwięcej tych brań i te okonie brały wtedy jak szalone. No i jeszcze ten szczupak walnął na taką małą jaskółeczkę z mansa. Jest aż niemożliwe, że tak ryba, chyba przez te upały ona właśnie pod sam wieczór bardziej żeruje po ciemku. No i udało się coś tam połowić. Zabawa była, ino że to może z godzinkę, półtorej. A z wami się żegnam i do następnego zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się. Cześć.